Cześć, witajcie, z tej strony Olek Power i widzimy się w pierwszym konkursie organizowanym przeze mnie i przez mojego kolegę z klasy, którego serdecznie pozdrawiam. Macie do wygrania dwie gry. Jedna to jest Medal of
The war rages on.
Honor CDK na Steama i Mirror's Edge też CDK, ale na Origina.
We have dealt the enemy crushing blows.
Żeby zdobyć te dwie gry, trzeba odpowiedzieć, raczej żeby jedną gier z tych zdobyć, trzeba odpowiedzieć na trzy pytania.
We have exposed their positions and taken the
Jedna osoba może brać tylko udział w konkursie o jedną grę, o drugą niestety nie ma takiej możliwości, bo wtedy by była możliwość, że jedna osoba wygrałaby dwie, więc
they have and they are not as weak as we
nie chcę takich tutaj sytuacji, żeby się ktoś tam nie poczuł pokrzywdzony. I tak, odpowiadacie na trzy proste pytania, które jeżeli ktoś śledzi mój kanał tam mniej więcej uważnie, to będzie wiedział, o co chodzi.
One is the sledgehammer. Different way forward is required.
Oczywiście tam podam parę podpowiedzi tutaj do tych pytań, bo nie, tam dwa pytania mogą być trochę bardziej trudniejsze, ale nie powinno wam to sprawić żadnego problemu.
We are experts in the application of violence. Possess the mindset and will to do what is necessary.
Macie czas do 14 stycznia od dzisiaj, czyli od pierwszego, taki noworoczny konkurs trochę, żebyście sobie ten rok zaczęli jakoś tak gamingowo trochę, więc będzie wszystko ok.
But here.
Więc tak, do Medal of Honor pierwsze pytanie to jest ulubiony bohater z DC. Pytania oczywiście dotyczą mnie bądź mojego kanału. Czyli jeszcze raz, ulubiony bohater z DC. Jeżeli ktoś oglądał filmiki o byle jakich bohaterach tutaj na moim kanale, to się powinien domyśleć, kto jest moim ulubionym. Nawet był taki odcinek jeden, nie będę tylko <laughs> mówił od razu tytułu, żeby nie było o tym, kto jest moim ulubionym, więc przejdźmy dalej. Drugie pytanie. Jak myślicie, czego miał dotyczyć film Niespodzianka? To jest bardziej dla tych, którzy są ze mną praktycznie od początku, bo miałem dla was nagrać film Niespodziankę gdzieś w sierpniu, ale niestety nie wypalił, bo miałem problemy techniczne i tak dalej. Ale czego miał dotyczyć? To jest wasza taka trochę inwencja, bo tam kiedyś zdradziłem się w jednym odcinku z tych początkowych, czego miał dotyczyć. Jeżeli ktoś to oglądał, to już wie. Dobra, trzecie. Czy kiedyś nagrywałem z kimś odcinek i jeżeli tak, to kto to był? Był tylko jeden, możecie się domyśleć domyśleć, bo też był on w całkiem w sumie, może nie to, że niedawno, ale był z takiej bardziej rozpoznawalnej gry, w której mogłem jedynie nagrać z kimś tam. Miało być więcej, by było więcej takiego czegoś, ale niestety nie ma. I tak.
Do Mirror's Edge'a teraz też trzy pytania. Ulubiona postać z Gwiezdnych Wojen to jest już banał. Drugie pytanie to trzy ulubione postacie z Władcy Pierścieni. Odcinek był bardzo niedawno o tym. I trzecie pytanie, w jakiej serii umieszczam najczęściej informacje o moich wyjazdach, czyli jak wyjeżdżam, to o czym umieszczam, raczej w jakiej serii umieszczam no, informacje o tym najczęściej. No i co mogę wam życzyć? Szczęśliwego nowego roku i szczęścia oczywiście w konkursie, żebyście się też przy tym fajnie bawili i żebyście nadal z przyjemnością oglądali mój kanał, więc ode mnie to tyle i powodzenia. Trzymajcie się, hejos.